Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Jak przestać pić? No. Niektórzy mówią, wystarczy nie wziąć pierwszego i zmienić swoje życie. No ale jak nie wziąć tego pierwszego? No to chyba najistotniejsza jest motywacja. Najważniejsze, żeby znaleźć taką motywację w sobie, taką siłę. Dlaczego chcę wytrzeźwieć? Zadać sobie to pytanie, dlaczego nie chcę pić? I pamiętać o tym w tej chwili, kiedy przyjdzie ten moment, kiedy umysł mnie będzie oszukiwał, że wtedy było lepiej, fajniej, przyjemniej. Żeby pamiętać o tym. Pamiętać o tym, dlaczego to robię, dlaczego nie chcę. Dlaczego chcę przestać pić. Dla mnie największą motywacją było, jak żona powiedziała któregoś dnia po ostatnim ciągu, ty beze mnie nic nie znaczysz. Zdechniesz pod płotem, jak zostaniesz sam. I to było najbardziej przerażające. Ja zacząłem się chwilę zastanawiać i zobaczyłem, że ona ma rację. Że ja w tych ciągach jestem bez znaczenia. I wtedy to była najsilniejsza motywacja przez pierwsze miesiące. Jak cierpiałem, umysł mi pokazywał, że wtedy było fajniej, łatwiej, przyjemniej. To ja pamiętałem to. Te słowa, a te słowa od razu pokazywały mi, jak było naprawdę. I wtedy wytrzymywałem, spinałem się, wytrzymywałem. Aż minął ten okres trudny. I później jak to wracało, już byłem inną motywację. Bo już poznałem trzeźwe, fajne życie. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.